Tak, co ci zrobił, co ci zrobił, tak? Tu ci zrobił, tak ci ała zrobił, pokaż. Tak, tak, Wolverine ci zrobił, tak, tu ci zrobił, ała, no rozumiem, rozumiem. Siemanko, witam serdecznie na kanale poświęconym kolekcjonowaniu figurek X-Men. Jak widzicie, dzisiaj mam coś super specjalnego, największą figurkę, jaką do tej pory firma Hasbro przy współpracy, taki specjalny projekt z firmą has-lab zorganizowali, ograniczona ilość naprawdę gigantycznych figurek. Największa figurka na świecie. Będzie miała blisko sześćdziesiąt centymetrów, czy ponad sześćdziesiąt, zmierzymy. Same pudełeczko, jak widzicie, osiemdziesiąt centymetrów szerokości na prawie sześćdziesiąt i ponad dwadzieścia głębokie. Waży jak mały telewizor. Ja jestem zajarany jak rzadko. Zobaczmy, jak zareagują na to moje dzieciaki. Z boku pudełko wygląda tak, z tyłu tak, z boku jeszcze lepiej. Od góry mamy X, na dole, żeby nie jeść. Chociaż jest przeznaczony dla młodzieży czternaście plus, także myślę, że nieodpowiedzialni chyba raczej nie, nie będą. Chloe, Nathan!
Co tam? O rety!
I can't even blink now.
To jest strasznie duże!
What is this?
Jak telewizor!
It's bigger than my butt cheeks.
Nathan!
How is this? Like, but compared to this Sentinel, it's literally so tiny.
czternaście plus. Ja jestem jedenaście, ja to, ja to mogę mieć.
Jest dobrze, co?
Mhm.
Dobra, chodźcie, otworzymy go delikatnie. Uwaga.
Jak się to otwiera delikatnie?
Nie mam pojęcia.
Ja nie mam słów do tego, ja nie mam słów.
Sentinel in the world.
Nie martw się.
Masz rację, jak byłby trochę większy, to byśmy potrzebowali większy...
To jest większy Sentinel.
Większy dom normalnie. A S M R!
Wow.
Nie dam rady. Boję się.
Nie możesz?
Okej, gdzie zaczynamy?
Chodź, synuś.
Look at the head. And there's also the human. Oh, look at the...
They are small robots.
Wait a second.
Ale duże!
Can it move?
Nathan!
Taki duży. Boję się, że wypadnie. Najpierw mamy głowę Master Molda. Uuu, ciężka, ładna.
Okej, Master Mode.
Po prostu następna.
Słów, nie mam słów.
Natuś, pokaż. To jest Trisentinel, ma trzy głowy.
Trzy.
Tutaj możemy po pokazać do tego.
Jejku, wow.
Jejku bońku.
I porównamy.
Ale
Jejku bońku.
normalnie, ten, ten zrobili yy, lepiej dla mnie, ale to lubię więcej.
Stawimy. Co to jest? O, to jest super.
O, zepsuty Sentinel. Pewnie to
Zepsuty.
Tutaj pokażę.
Jubilee, tylko... Mm,
Jubilee albo Wolverine.
no, myślę, że to...
Okej, już ci daję, synuś. Już ci daję.
O, to nie jest Sentinel.
To jest ręka.
O, rety!
Wow, patrz, jaka zniszczona.
To jest mój
Ojej!
Połóż do pokaż do kamery.
<laughs>
Jejku, nie dam rady.
Prawie taka duża jak twoja, co? Mamy te jego macki, kable, takie, którymi chwytał. Jest głowa jednego z tych małych sentineli. Ciach. Mamy tutaj dla ciebie robota kobitkę i robota faceta. Pieczone wszystko jest dodatkowo tutaj pięknie. Bardzo, bardzo się postarali.
Oh my god, I wanna hold it now. I wanna hold it. Ja chcę to trzymać teraz.
<laughs> Chcesz dzidziusia?
Ja chcę mojego dzidziusia.
O, jak dzidziuś.
Ale dzidziuś!
<laughs> Trzymaj główkę, uważaj.
Ale dzidzius are strong!
Uwaga, uwaga, uwaga! On jest tak, on będzie połowy mniejszy niż ja.
Mniejszy od ciebie, tak? Dobra, uwaga, czy będzie stał, czy... Puść, puść. Dobra. Jest luźne kolana, słyszeliśmy o tym, że taki jest problem. Później spróbujemy go naprawić. Więc tak jak, jak, jak widać, podaj mi proszę metr, synuś.
Metr, proszę.
Dziękuję. Ile będzie miał? Ciach. sześćdziesiąt pięć centymetrów pochylony. Spróbujmy go tak dobrze wyprostować. O, sześćdziesiąt, o, praktycznie sześćdziesiąt sześć centymetrów. Widać tutaj? Nie widać. Pewnie nic nie widać. Wygląda bombastycznie. Tyle detali. Stópki tutaj też pięknie. Pięknie ostro. Mhm.
To, co ja lubię z tym, widzisz?
Wygląda jak jego młodszy brat. <laughs> To jest teraz... Dobra, zobaczmy jak artykulacja. Głowa, prawo, lewo, góra, dół praktycznie wcale, bo on tutaj jest na jakimś takim dużym ball joincie. Opla! O, który się cały świeci. Wygląda, wygląda mega, mega śmiesznie. Zobaczmy, jak będzie wyglądał jako nasz Master Mold. Iha!
Oh, now it's even more.
Wow!
Więc.
Ojejku.
Ręce idą do boków. Tyle. Tutaj te klapy są gumowe, więc ładnie, ładnie odchodzą.
T-pose.
I trzysta sześćdziesiąt. W bicepsie cięcie, które daje możliwość artykulacji tutaj pełnej. Dwustawowy łokieć, prawie dziewięćdziesiąt stopni.
I made a monster.
Może, może Wam pomachać.
I made a monster.
W... Czy tu jest kulkowy staw w ręku? Nie. Obracamy dookoła. Jest taka lekka artykulacja, natomiast na pewno jest przód, tył i wszystkie paluszki się tutaj ładnie, ładnie artykulują.
Mogę coś?
Także on może praktycznie zacisnąć, zacisnąć, pokazać Wam Spidermana. Albo
Albo... Czekaj. Albo będę... Uważam. Albo...
Peace.
To, co ja bardzo lubię z tym, jest, że bardzo dobrze ten kolor zrobili, tak.
And now we have the next one, this one.
Nie no, wygląda bombowo.
No, wygląda jak prawdziwy.
Tutaj, tutaj, tutaj w, w klatce ma, ma taką lekko, lekką ruchliwość.
And then we have this one.
Tutaj te kable nawet z tyłu są takie, każdy w innym kolorze. Pięknie to jest wykończone. Noga do tyłu, do przodu może z kopyta wejść. Zgina się dwustawowy w kolanie. Tutaj żadnego obrotu nie ma. Troszeczkę w kostce, tu góra. Także jest, jest dobrze. Jest. Może pięści zaciskać, może chwytać. Zobaczmy, czy on da radę chwycić kogoś. Kogo mu powinien chwycić? Jubilee.
Um,
Spróbujmy, zoba- zobaczmy, czy on da radę złapać Jubilee.
Caliban.
Okej. Chcemy, żeby złapał, okej? Chcemy, żeby złapał. Złap, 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 złap! Robię.
I trzyma.
No! I,
Trzeba by Jubilee wymienić rękę. <laughs> Trzeba by wymienić rękę, bo żuje gumę.
What about Caliban? Daddy, what about Caliban?
No dawaj Galibana.
i to jesteś, i to um, żyjesz sam i nie masz ktoś, żeby um, ktoś, żeby ci przytulał.
Trzymasz?
On zawsze cię przytula.
Zróbmy troszeczkę size comparison.
Come, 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 come.
Bardzo, bardzo dobrze proporcjonalnie wygląda do...
He's literally like the size of
Tak jak w komiksu. Normalnie jak w komiksu. I jak um, w X-Men ten um, bajka.
Dokładnie. On tu powinien z tyłu mieć o możliwość... Tutaj cały ten panel się otwiera.
A co się tam włoży się naprawdę? A, myślałam, że to było na cukierki.
To żeby...
Piękne.
Caliban.
Więc tutaj te plecy odchodzą, bo są na jeden taki duży pin wchodzi tu, drugi, w zasadzie jest ich kilka. Z tyłu tutaj mamy i dwie bateryjki. Zobaczmy, co to sprawi.
<gasps> Świeci się! Ojejku, zmienia kolory.
Byłoby zupełnie super, gdyby jeszcze odzywał się tak jak ten stary Sentinel. Zakładamy tutaj mu całe plecy z powrotem.
Całe plecy, bo bez plecy umrzesz.
Jakieś takie dysze jak z rakiet, kable. Piękny detal. Dupcia, nóżki.
So this is literally like.
Nie no, w ogóle jest, jest czadzik. Czyli tutaj naciskamy ze złością i różne ma kolory. Tu też mu się świeci? Chyba nie. Jedyne, co on tutaj będzie mógł robić, to jest to, czego, czego brakowało w, W poprzednich Sentinelach i to, czego nie miał Omega Red, a mianowicie
Wait a second. You two stay right here. I'm coming back.
Ojejku!
I'm just gonna get the...
O, wow! Chcemy jeszcze taki bardzo dobry gumi, gumkę.
wygląda na to, na to, że można go zgiąć, ale tylko do pewnego momentu. Jest wrażenie, że jednak w perspektywie przy za dużej ilości zgi zginania to się złamią, a nie sądzę, żeby dodatkowe można było łatwo dostać. Co tu jeszcze ma, mamy mieć? Tutaj ta ręka, czyli znaczy, że, że ta ręka powinna się... Tutaj są takie klapy dodatkowe, ruchome. One dużo nie robią, ale jest to jakiś tam dodatkowy, ruchomy element i ta ręka może wyskakiwać i możemy wstawić mu inną. O, mamy dobry do porównania wielkości. To tak jak widzimy tutaj porównanie z T-Rexem z firmy Hasbro, która z otwieranym brzuchem, z tym gimmickiem, że cokolwiek połknie, to wszystko przez niego przelatuje rozmiarowo do Sentinela. Ilość plastiku dosyć porównalna. Cena. Ten ma dużo więcej detalu, dlatego pewnie był do, droższy. W tej chwili na rynku wtórnym, czy, czy tam na, w, w internecie ludzie jak go odsprzedają, odsprzedają go niestety dużo, dużo drożej. Także ciężko go będzie, ciężko go będzie dostać. Oj, dużo plastiku teraz mi się tu, tu wala. Pozwólcie, że zrobię mały porządeczek. Natanku? Natuś? Weź proszę swojego T-Rexa. Także dziękuję bardzo moim pomocnikom. I co tu mamy? Eee, tu, du, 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 du. Nie wiem, od czego zacząć. Jest tak duży i tyle fajnych rzeczy się tutaj dzieje. Natomiast mamy przy okazji jeszcze mamy dwie opcje jeszcze Sentinelów. I powiem wam, ten Omega Sentinel plastikowo taki jest, mm, dużo ma takich e, ostrych krawędzi, taki jakiś troszkę jakby nie, nie, niedokończony, ale kolorystycznie pasują, pasują do siebie, do siebie bardzo. Jeżeli ktoś kupił więcej niż jednego, to jest większy użytek teraz z tej głowy, bo może tutaj zrobić wersję tych żołnierzy, bo, bo ten koleżka był tylko jeden, natomiast takich klientów miał, miał dużo więcej w całej armii. Ja mam pomysł na, na tego oto tutaj. Czy on tutaj z Machine Manem będzie pasował? Trochę nisko, troszkę nisko siedzi. Troszkę nisko siedzi głowa. By go tak trochę podnieść. Już małą przedłużkę mu ogarnąć. Tak, więc mamy tutaj Sebastian Gilberti, czyli Bastion. Był tak zagorzałym fanatykiem i przeciwnikiem mutantów, że się zmodyfikował w Sentinela. Stał się jednym z Prime Sentineli. Tutaj żeńska wersja i dodatkowa głowa akurat na ciele z Machine Mana.
Ale tak tylko przymierzałem się, kolorystycznie nie do końca pasuje, plus w komiksach oni raczej byli czar na czarno ubrani, także to chyba nie będzie pasowało, może z Ironmana przemalujemy. No i może, nie wiem, odlejemy kilka więcej tych, tych głów, żeby, żeby mieć małą taką armię z trzech, czterech. Także Bastion i Prime Sentinel. Chyba w wideo wcześniej wspomnieliśmy o Omega Sentinel z ekscytacji, sorka. Artykulacyjnie standard. Głowa na kulce, góra, dużo, dużo, dużo góry, także super, bo może, może latać. Dwustawowy łokieć, kolano, nieźle kopie, dużo się może pochylić do dołu, do tyłu, skręcić. Natomiast to, co najważniejsze, to to, że, że, że całkiem nieźle będzie wyglądał w takich pozycjach, gdzie on tutaj ma pokazywać swoją dominację. E, tutaj standardowe kobiece ciało, także nie ma cięcia w, w bicepsie, tylko jeden staw na łokciu, ale więcej niż dziewięćdziesiąt stopni, więc, więc całkiem przyzwoicie. Do góry włosy troszeczkę ograniczają artykulację, w dół rewelacja, nogi standardowo tutaj wszystko, dwustawowe kolano, bez szału, ale tak jak mówię, troszkę szkoda, że tutaj do góry za dużo nie może, bo ona teoretycznie też ma mieć możliwość latać, więc jak będzie latać i patrzeć, nie będzie wiedzieć, gdzie leci w ogóle dziewczyna. W dół ma super, ale do góry coś by tutaj się przydało poprawić, żeby, żeby to funkcjonowało. Jeszcze tak dla, dla zasady, nie tutaj, włożymy tą głowę. No ten też jest super, ten też może latać swobodnie, także artykulacja tutaj, jeżeli chodzi o głowę, bardzo, bardzo miękka jest, bardzo miękka jest ta głowa. Także mamy, mamy bombę, mamy gigantycznego robota, mamy tu jakieś, mamy tutaj zniszczoną głowę, na której, która może służyć jako diorama dla naszego Wolverina. Mamy dodatkowo rękę, która może służyć jako, jako kolejna, kolejna diorama dla kolejnej figurki. Mamy dwa, dwa plus roboty, które mogą służyć tutaj do, do walki z naszymi, z naszymi bohaterami. Trisentinel z potrójną głową bardzo ciekawie wygląda, chociaż to jest chyba najmniej chciana głowa, bo jak Trisentinel to powinien mieć dodatkowe, dodatkowe, e, dodatkowe ręce, nie? Czy tutaj szyja? A, szyja tutaj się cała rusza jeszcze. Popatrzcie. Także tutaj te lampki ze światłami, widzicie, bo to wszystko się rozpala i na różne kolory za, zaświeca.
Dlatego przebija tutaj światełeczko ładnie. Tak? Oni? No patrzą, no. Patrzą, oglądają. Tak, wszystko widzieli, wiem. Wszystko widzieli.